I rozpoczynamy przedostatni pojedynek meczu międzynarodowego pomiędzy Polską a Norwegią. Przypominam, Polacy prowadzą 7-2.
Dawaj pod niego, pod niego, na trochę. Tak. Łapy trzymaj wysoko. Trzymaj, trzymaj łapy. No i ale tak się. Nad ręką. No, o to tak. Dobre, pod niego, pod niego, mocniej te haki. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zbieraj spokojnie i namierz. Tak. Góra na górę trochę. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobre, dobre, ale trzymaj łapy. Trzymaj łapy, Michał, ruszaj się trochę. Tułowiem trochę ruszaj się, nie spinaj się.
No, będziemy starać się w naszym związku, jak i w naszej federacji światowej starać się przepchnąć to, iż no nie wiem, może Krynica zostanie organizatorem czy to turnieju Pucharu Świata, czy Mistrzostw Europy lub Mistrzostw Świata.
Dokładnie, wchodź pod niego, hak mocno na dół i się...
Przy takim wsparciu, jakie otrzymujemy tutaj od naszych sponsorów, myślę, że jest to możliwe. Nasze uzdrowisko posiada odpowiednią bazę noclegową. Oj, mocny cios. Bardzo mocny cios na wątrobę. Zawodnik norweski odczuł to, sędzia przerwał walkę. Ale chyba wszystko w porządku, tak. Zawodnicy przywitali się rękawicami, także wszystko jest okej.
Bujanka, haki, Haki dół, tak. Trzymaj łapy. Dobra, nie odchylaj się tak, łapy trzymaj wysoko i pod cios.
Ja przypomnę, iż nasz Krynicki Klub Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Damis istnieje już 4 lata. Mamy ponad 130 medali Mistrzostw Polski w boksie, w kickboxingu, medalów Pucharu Świata w kickboxingu. Zajęcia prowadzone są przez wyspecjalizowaną grupę trenerów i instruktorów.
Łapy, łapy. Tak.
14 minut dopiero. A to jeszcze Damiana złapiemy.
Ważna runda.
Przypominam, Polak, spodnie czerwone, Michał Jabłoński, Norweg Erik Aldrin, spodnie czarne.
Dobre walki są, dobre. Jak na ten okres super.
Przygotuj coś, zdecyduj się na coś. Namierz coś, albo sierp, albo prawy, pomyśl o czymś. Dawaj, namierz coś, spokojnie, tak, dokładnie, zdecyduj się na coś.
Przypomnę, iż w wersji full contact, którą prezentują tutaj zawodnicy i zawodniczki, można uderzać już z pełną siłą. Piękne kopnięcie okrężne.
I łapy na trzy, łapy na trzy.
Wszyscy reprezentanci naszego kraju oczywiście są mistrzami Polski w danych kategoriach.
Dobrze, dobrze, jest, siada, siada. I odejdź, i odejdź. Dobrze, spokojnie, dokładnie cały czas. Cały czas dokładnie. Tak, dobrze, i odchodź.
Przypomnę też stan meczu 7-2 dla Polski.
Nie przepychaj się, chodź trochę na nogach. Z dystansu kopiesz. Dobrze, tak. Wcześniej reaguj, wcześniej reaguj, tak. Dobrze, właśnie w tempo wbijaj. Dobrze. W tempo wbijaj Michał Gondrusza, nie czekaj na niego, w tempo wbijaj. Już, tak.
Musisz się bardziej zerwać. Jedziemy, już, już, już. Łapy, łapy, bujaj trochę tułowie. Już, tak, dobra, tak, dobra. Jeszcze raz to samo spróbuj. Dobrze, tak. Dobra, to samo jeszcze raz. Prawy, prawy. Dawaj, końcowa, podkręć, tak. Prawym na górę, na górę prawym. Tak. Dobre, to właśnie, tak. Pociągnij go, pociągnij go. Dobrze, tak, dobrze. Dawaj, ciągnij, ciągnij, ciągnij. Dawaj, masz go, masz go. Dawaj, dawaj. Michał, nie kop, w dystansie. Michał, tego nie rób.
Jak widzicie Państwo, nie są to przelewki. 30 parę stopni.
Michał,
Dwóch potężnych mężczyzn i kickboxing.
z dystansu kopiesz. Tu same ręce. Słyszysz? Same ręce. Michał, te ręce były dobre. Raz, dwa, prawy, nie kop. Jak jest długi dystans, kopnij boczniak albo okrężny. Z pełnego dystansu. Dobra, dawaj. Dokładnie teraz, końcowa. Trochę skrócić można. Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Łapy wysoko cały czas. On podkręci teraz trochę. Dawaj dokładnie początek, bo on ruszy trochę.
Spodnie czerwone Michał Jabłoński, Polska. Spodnie czarne Erik Aldrin, Norwegia.
Michał, trzymaj łapy, zwarta sylwetka. Ruszy, ruszy, trzymaj łapy. On jeszcze będzie chciał namierzyć. Lewą by podnieść. Podnieś lewą.
Ostatnia decydująca runda.
Wbijaj lewy prosty, pierwszy. Pierwszy musisz być, Michał, spóźniasz ciosy. Pierwsze tempo wchodź. Tak, tak, ty go atakuj, tak. Po dole, po dole haki. Nie odpuszczaj, pod niego wchodź. Dobra. Nie odchylaj się do tyłu. Łapy, łapy, tak, po dole, po dole. Po dole, po dole, tak. Ciągnij haki. Tak, dobrze, tak.
Potężna wymiana ciosów obydwu zawodników.
Po dole haki.
Tego jeszcze u nas na deptaku nie było.
Dobrze, tak.
Och!
Trzymaj łapy.
Było twardo.
Wspaniała, wspaniała wymiana ciosów.
Dół, dół i góra, dół, góra. Haki dół i sierp góra. Weź na dół pierwszy cios.
Proszę Państwa, przy takiej temperaturze wytrzymać 3 rundy jest to naprawdę nie lada wyczyn.
Dawaj, dawaj. Dół teraz, dół. Haki. Po dole, po dole. Mocno, tak. Ciągnij, czuję, czuję dół, dół. Dół, mocno.
I potężne ciosy sierpowe, ale tutaj
Kibicujemy, kibicujemy, proszę Państwa.
zawodnik Norwegii nie zasypuje gruszek w popiele, też oddaje mocno. I to jest właśnie full kontakt.
Prawdziwy, wspaniały kickboxing, proszę Państwa, na krynickim deptaku.
Noga. Dobra, noga.
W tej najwyższej formule.
I zakończyliśmy pojedynek.
I koniec pojedynku.